Dlaczego odpoczynek jest ważny w leczeniu przeziębienia i grypy? Wspominają o nim praktycznie wszystkie zalecenia lekarskie. I to na pierwszym bądź drugim miejscu. Jest to istotne dlatego, że przeziębienie i grypa to choroba samoograniczająca się. Co to tak naprawdę oznacza? To oznacza, że to organizm i jego układ immunologiczny walczy z tymi wirusami. I w momencie, kiedy stworzymy mu odpowiednie warunki do odpoczynku, on będzie walczył skuteczniej, choroba będzie trwała krócej i będzie mniejsze ryzyko powikłań. Przeprowadziliśmy badanie wśród pracujących mam, które pokazało, że 80% pracujących mam idzie na zwolnienie z powodu przeziębienia i grypy dopiero wtedy, kiedy nie jest w stanie pracować. Dlaczego jest to tak niebezpieczne dla tych mam? Mianowicie dlatego, że brak wypoczynku spowoduje, że po pierwsze będziemy dłużej walczyli z tymi wirusami przeziębienia i grypy, po drugie wzrasta też ryzyko powikłań przeziębienia i grypy. Jakie to mogą być powikłania? Niektóre bardzo poważne. To mogą być zapalenie zatok, to może być zapalenie płuc, to może być zaostrzenie istniejącej choroby, takiej jak przewlekła obturacyjna choroba płuc, jak astma, bądź choroba niedokrwienna serca. Także naprawdę są to bardzo ciężkie powikłania. Tutaj to, co rekomendują zalecenia lekarskie, to to, żeby ten odpoczynek trwał kilka dni, żeby organizm mógł wrócić do siebie, żeby nabrał sił. Co jeszcze jest istotne w tej sytuacji, że sama choroba i to zastanawianie się, czy iść do pracy, czy nie, co zrobić z dzieckiem, powoduje też bardzo duży stres. A pamiętajmy, że stres bardzo negatywnie wpływa na układ odpornościowy. W tym momencie jakby my sprawiamy, że ta broń jest dużo mniej efektywna, choroba będzie dłużej trwała i wzrasta też ryzyko powikłań. Podsumowując, odpoczynek wpłynie pozytywnie na trzech poziomach. Po pierwsze na pracującą mamę, bo ona będzie krócej chorować, choroba będzie miała łagodniejszy przebieg i mama szybciej wróci do pracy. Po drugie na współpracowników, ponieważ dla nich to będzie mniejsze ryzyko zakażenia. I po trzecie na pracodawcę, który będzie miał pracownika zdrowego w pracy i bardziej efektywnego.
Jako organizatorzy kampanii Mamy Czas na Zdrowie jesteśmy przekonani, że mamy unikalne praktyki i unikalne benefity dla naszych pracowników, ponieważ bardzo nam zależy na tym, aby wspierać pracowników w kluczowych momentach ich życia. Między innymi oferujemy 6-miesięczny, w pełni płatny urlop macierzyński i tacierzyński, nie tylko dla rodziców biologicznych. Również dla osób, którzy zmagają się z chorobą w najbliższej rodzinie, oferujemy w pełni płatny 4-tygodniowy urlop opiekuńczy po to, aby pracownik mógł ten czas poświęcić na opiekę nad chorym członkiem rodziny. Jesteśmy również dumni z tego, że absolutnie promujemy pracę hybrydową. Nasi pracownicy jedynie 4 dni w miesiącu pracują z biura, pozostałe dni mogą pracować z domu albo z dowolnie wybranego miejsca. Również pozwalamy naszym pracownikom na to, aby korzystali z elastycznego czasu pracy, to znaczy każdy pracownik może swój grafik pracy uzgodnić ze swoim przełożonym. Cieszy się to ogromnym zainteresowaniem ze strony pracowników, bardzo chętnie z tego korzystają, ponieważ pozwala im to na godzenie obowiązków prywatnych z obowiązkami zawodowymi. Pozwala to rodzicom na to, aby mogli swoje dzieci odwozić na przykład do szkoły czy do przedszkola, a pracownikom, którzy chcą ten czas poświęcić sobie rano, na przykład na ćwiczenia, pozwala na to, aby rano mogli pójść na siłownię. To, co obserwujemy w naszej firmie, to obserwujemy spadającą rotację. Widzimy to, że rotacja w naszej firmie jest zdecydowanie niższa aniżeli w firmach, z którymi się porównujemy. Zależy nam na tym, aby nasi pracownicy byli szczęśliwi, bo wierzymy w to, że szczęśliwy pracownik to szczęśliwy zespół i szczęśliwa firma.